Siemano, witajcie, z tej strony Dariusz i w tym oto odcinku zbudujemy nowy wieżowiec Adama. Ponieważ jak nie wiecie, ale Adam zmienił swojego skina, ponieważ już sam Adaś nie mógł się dowiedzieć, jaki będzie miał skina, to więc ogarnęliśmy mu już bardzo fajnego skina, czyli liska. Tak. I o!
Siema.
Widzisz mnie?
Tak.
Bitka, bitka.
Ała! Mam za to zbiorkę.
<laughs> Dobra, chodź, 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 chodź.
To też na dół.
Chodź, pójdziemy. Dobrze, do Skaczora, nie pamiętasz? Przecież go widziałeś.
A tak. Ale nigdy nie było temu pokoju.
A, sobie dodał.
Ej!
Nie patrz.
Jestem ciekawy, co to jest Co to Nie!
Chodź. Chodź do mojego domku, chodź, coś ci pokażę.
Co jest takie? No pomóż! Pomóż!
Twój problem.
Już nie?
Twój problem, ziomuś. Czy to ma jakąś zapalniczkę? Chodź do mojego domku.
Ale mam nowy wieżowiec, tam jest.
A skąd wiesz o moim nowym wieżowcu? To jest podejrzane.
Wiem. Wiem. Jestem insiderem, u mnie lata.
Już lata, to masz elytrę?
Nie mam do...
Ej, widziałeś gdzieś elytrę?
Nie.
Znaczy nie elytrę, tylko żelazo.
Widzę z kuli, najem kulę tylko.
Kurczę, dobra, Adaś. Bo powstaje twój nowy wieżowiec.
Ze kulę, ze kulę.
Chodź, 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 chodź. Ja wiem, gdzie my go wybudujemy.
Mój nowy wieżowiec?
No, twój wieżowiec.
Ale jest tam.
A, ten już jest brzydki, bo ty ponoć już lubisz pomarańczowy, co nie? No to teraz powstaje tutaj twój nowy wieżowiec. Tak, nowy wieżowiec Adama.
Taki.
To jest kolejny odcinek, gdzie budujemy Adam wieżowiec.
Jezu!
U. Aś wyjdź na chwilę z... Adaś! Adaś! Ty wyjdź na chwilę z serwera, ja pójdę do łóżka, okej?
Okej.
Dobra, Adaś wyszedł.
O.
Jak się będziesz usłyszeć, jeśli ty się rozłączyłeś? Halo? Dobra, już go nie słychać widzowie, więc... Powinniśmy spać. U Kaspra się nie obrazi, że u niego zaśniemy. I teraz pójdźmy. Adam, możesz dołączyć? Dobra, o, teraz dołączył. Halo?
Jezu, nie, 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 o nie, kurwa.
No właśnie. Ada się szalał przeciwko kurczakom.
Gdzie są kocaki?
To więc teraz 2, 3, 4.
Gdzie są kocaki? Tam jest jeden. Ja tam wejdź. Ginę zaraz. Gdzie są? Nie!
Co to było?
Dalej.
Nie przeklinamy, Adam, niegrzecznie.
O, już zabiłem.
Nu, nu, nu.
<laughs> Sorry. No, widzowie, teraz budujemy Adama nowy wieżowiec. A więc
Ale mam... A, budy... A, nie chciałem pociąg.
posąg. A właśnie, bo przed odcinkiem też ogarnęliśmy posąg Adamowi. Więc może dlatego teraz ciągle brać o tym posągu. Więc widzowie, mam pomysł, żebyśmy stworzyli taki wieżowiec spirala. Z dwóch kolorów, czyli białego i pomarańczowego. Co nie, Adaś?
To właśnie. Widziałem kury?
Wow, ale szybko!
Widziałem kury?
Kury są u ciebie w ogrodzie.
O nie, to niedobrze.
<laughs>
No lubię kury.
Widzowie, on oszala na punkcie kurów, więc nie zwracajcie widzowie na niego uwagi. On jest dziwny już. Ja nie wiem, czy to w ogóle dobrze, że w ogóle on w ogóle... Znaczy, okej, mi nie przeszkadza, że je kury, ale teraz chcę je zabić. Ale zupełnie oszalał na punkcie kurczaków. Adaś, bo widzowie przed odcinkiem jeszcze mu przypaliłem kurczaki. Co nie, Adaś?
Tak.
No i teraz mam jedno pytanie dla Adama. Czy nie wystarczy tych kurczaków?
Nie, to lecimy na zimę. Chodź.
Na zimę, to <laughs> przestań ich zabijać.
Nie! Spadach
Adaś, to Adaś, to chociaż weź węgiel i je spal.
Nie, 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 nie. Zabijaj. Ej, no ale spalić te kury, będę mieć dużo jedzonka.
Wow, w końcu odkrył Amerykę. Oczywiście widzowie będą kilka części, tylko dwie części będą...
Wszędzie tu kasy! Czemu wszędzie są tu kasy?
Jakie...
Trzy, trzy
Co? Nie! Spadłem, no! No i w pierwsza wpadka już.
Czemu tutaj tyle tu kas? Trzy tu kasy.
O czym ty bredzisz? Dobra, ty już bredzisz, ty już bredzisz.
Trzy o pas.
I oni mogą, jest widzowie coraz... Mi się wydaje, że boję się już niego, bo możliwe, że on coś z nami zrobi, może ma jakąś wściekliznę.
Dobrze.
Nie wiem, może jutro będzie coś wiadomo. Nie wiemy, widzowie, nie wiemy, co może być tak dziwnego. A więc teraz budujemy. 2, 3.
Jajka. Nie.
Dobra, teraz tutaj zabudowujemy.
Jestem głodny jak wilk.
<laughs> Bo jesteś wilkiem.
No nie jestem głodny jak wilk.
Bo widzowie, mamy nazwisko Wilk.
O nie! O nie, kury! To niedobrze.
Jak to niedobrze, to twoje żarcie.
Nie Nie lubię, nie lubię.
Ale mi się wydaje, że widzowie stworzymy po prostu tylko wieżę pomarańczową.
Dobra, dobra.
Adaś, wystarczy tego pomarańczowa ci wieża?
Nie.
<gasps> O nie, postawiliśmy biały. To źle. Adaś, jesteś rudy?
Co?
Jesteś rudy?
Tak.
<laughs>
Kucaki.
Ej, teraz?
Ja lubię kucaki. O nie, jeszcze jedna jest. Papa kucaki.
Dobra. Będzie dotąd. Zawsze.
O nie, jedna uciekła.
<laughs> Jedna uciekła.
A nie, dwóch uciekło.
To najlepiej Adaś mi pomagaj, bo nie będziesz się teraz bawić w kurczaka. To najlepiej Adaś sobie zachowaj te kurczaki.
Nie.
Czekaj, nie mów, że ty zabiłeś wszystkie kurczaki, jakie miałeś.
Nie. Zrobiłem jeszcze moje onkologii na PC. Chcesz biurka? Ja nie lubię piórek.
Ty powinieneś to zjadać codziennie.
Gdzie są?
Dobra.
Jeszcze jeden ich jest. Ile kurwa jest? O nie!
A nie zabijaj tych młodych, błagam, nie zabijaj, bo ja słyszę te widzowie kurczaczki.
Gdzie są? Gdzie są? Gdzie są?
Ale one ci nie da... One ci nie dadzą jedzonka. Dobra, i widzowie czas na budowanie. To będzie 3. Musimy Adaś raczej zbudować KFC. Co nie?
Tak. Chyba trzy. A no ma
McDonald's. Lepiej to będzie raczej dla ciebie KFC. Bo sam nawet kurczaki tam przychodzą, wiesz o tym?
Jest. Nawet te kocaki. Te kocaki z Napoleon, kole i sej.
<laughs> O smaku kurczaka. <laughs> W ogóle twój wieżowiec będzie wyglądać tak bardzo kurczakowo.
Tak, to.
<laughs> Coś tam sobie bredzi pod nosem. Ale ty masz jakąś wściekliznę?
Co? Nie.
A gdybyś miał i byś nas zaraził?
Chyba było po kanale.
Dobra, teraz tak.
Nie ma to Chris.
Aby na pewno, bo tak się zaraz zachowujesz, jakbyś miał. Dobra.
Jestem wtedy to panem na kurczaku.
To leciałam do wody, let's go! Dobra.
Ja to basen.
Aha.
Bomba to jacuzzi!
A ty, a przypadkiem ty nie lubisz się kąpać?
Nie, czekaj, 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 nie mi. A ja wyszło.
<laughs> Prawie się utonął, widzowie. Czy tam się spalił?
A nie! Jeszcze raz kurczaków na obiad.
<laughs> No nie.
<laughs>
Znalazłeś inne kurczaki? <laughs> Biedny kurczak. <laughs>
Hej!
Co to było? Adaś jest potworem, widzowie, w dzisiaj.
Jeszcze, tutaj jeszcze są. Dalej, nie. Zaraz zabiję.
Adaś, a kiedy cię zmienimy w normalnego Adasia, to będziesz normalny?
Nie. Bo byłem psychopatą.
Nie.
No nie!
Napiszcie mi w komentarzach, jak mogę uratować mojego brata, bo mój brat raczej został szał na kurczaka.
O kurczak. Oddaj mi te jaja. Oddaj! Jest. Zabiłam te. Zaraz będę marzyć dużo kurczaków.
Dobra, widzowie.
Gdzie są kurczaki?
Jeszcze niżej.
O, jajka latają.
Jezus Maria, przestań!
Ama, ama.
<laughs> O nie, widzowie.
O nie! Mały!
<laughs> Z jajka mu się wykluło małe kurczątko.
Nie.
A może go wychowasz? A potem, gdy będzie duży, to może go zjesz.
Nie, zostałem.
<laughs> Widzowie, dzisiejszy Adam mi się podoba. Normalnie Adaś teraz jest fajniejszy. I śmieszniejszy oczywiście, widzowie.
Ale kula.
<laughs>
Ale kul.
O nie, jak on...
Zabiłam wszystkich.
Czy ty właśnie jesz z zagrody? Czy teraz jesz?
Tak, tak.
Nie mów, że zabijesz moje...
Nie tak patrzę, jestem brudny.
Ej, dobra, nie mogę mu powiedzieć, że są jeszcze kurczaki. Bo widzowie nie wiecie, ale...
Trochę są. Yes.
Nie wiecie, ale ja mam tajną farmę kurczaków.
Yeah. Serio?
Co? Słyszałeś?
Tak.
O nie. Powiem ci, że są w domu kaczora.
A co? No tak.
A właśnie, zjesz tą kaczkę?
Nie, nie, nie jem. Żartuję, nie jem.
Nie zjesz kolegi, mam nadzieję.
Nie jem kolegi, ja duży.
<laughs>
Ja jestem silny.
Silny kura równa się, że Adaś przegra?
Tak.
O, to dobra informacja, widzowie.
O nie! Dlaczego króla?
Zostaw to.
O kurde! Ile kul jest? Przesanie
Czy ty uspokoisz się? <laughs> No się <laughs> Co to za motorówka? <laughs> Ten jeszcze się zaśmiał.
Muszę być jeszcze silniejszy.
Ty coraz bardziej jesteś silniejszy? Ej, to jest bardzo złe, nie jesteś silniejszy niż ten kurczak. Bo to bardzo dziwnie brzmi ten głos teraz. Ej, wow! Ładne jest!
Ty nie Nie co? Tu? Może?
Dobra, teraz...
Pożyczysz mi jakiś nóż?
Tak. Nie, nie pożyczę ci nożu.
Szkoda, są robisz wszystkie kurczaki.
To zabiję łapkami.
Nie, te małe brzącek. Nie, nie.
Może je zachowasz?
Nie.
Na zimę. <laughs> Takie słowo normalne.
Nie zabiłem, nie ma.
A jak Adaś mówi normalnie nie? Nie.
O nie, dlaczego? Dwa małe kury.
<laughs> Adaś zwariował przez kury, widzowie. Kurczę, ja już powoli tutaj się już gubię, co mam budować.
Ja nie lubię małych, są takie szybkie. Nie, zabiję. Nie wiem, kurczaki silniejszy. O! Sas.
Teraz tu.
Nie, żeby na nie śmieszło.
O nie! <laughs> Czekaj, widzowie, ja pójdę, widzowie, zobaczyć, co Adama na siłowni.
Ciężkie.
No to są uwagi, pokazać ci, jak ja to robię?
O, utknąłem.
Gdzie ty utknąłeś, człowieku? <laughs> Ty jesteś za siłą kurczaka.
Trzymam się, trzymam się. Wow, zabijmy się!
Patrz na moje treningi.
Zabiję cię. Nie!
Zabijamy go, widzowie.
Nie!
A mam nadzieję, że mnie nie ugryziesz.
Gryzę, bez
O nie. Widzowie, musimy się ukryć. Tylko mam nadzieję, że nie...
Żartuję, nie mam.
Wścieklizna. Czym ty się zachowujesz jak baran? Gdzie ty jesteś? Dobra, ja widzowie się już powoli chowam. Dziękuję widzowie wam za oglądanie tego odcinka. I mam nadzieję, że Adam nie dostanie wścieklizny. To więc do zobaczenia, widzowie.